Witajcie! Opublikowany w zeszłym miesiącu odcinek najciekawszych budowli przypadł Wam do gustu, o czym daliście mi znać zarówno w postaci łapek, jak i komentarzy. W związku z tym postanowiłem przygotować dla Was kolejny, choć niestety tym razem bez gościnnego udziału szynszyli. Wiem, że lubicie, jak Simsy pojawiają się na moim kanale, dlatego jeśli chcecie mieć wpływ na to, jaki będzie następny materiał z Simsami w roli głównej, to na naszej facebookowej grupie Odświeżacy właśnie trwa głosowanie. A teraz już nie przedłużając, zapraszam do oglądania. W poprzednim filmie wielu osobom bardzo spodobały się budynki inspirowane Gwiezdnymi Wojnami i prawdę powiedziawszy nie dziwię się, choć musicie wiedzieć, że owe myśliwce nie wyczerpały nawet w najmniejszym stopniu tego tematu. Tak na przykład wygląda kultowy AT-ST w wersji Simsowej, a Sokół Milenium, o którego się dopytywaliście, do dnia dzisiejszego powstał przynajmniej w kilku wersjach. Pozostając w temacie science fiction, przedstawiam Wam dwa sporych rozmiarów roboty, które co prawda nie mogą się przemieszczać, ale jako zwariowany dom idealnie spełniają swoją rolę, zwłaszcza gdy planujecie się bawić w szalonego inżyniera. Jeżeli marzy Wam się prawdziwie oderwana od rzeczywistości incepcja, to przeniesienie Waszej simowej rodziny do gigantycznego peceta powinno zdać egzamin. Takiego superkomputera, jestem przekonany, nie mają nawet w NASA, a gdy dodacie do niego peryferium w postaci routera, to serio będziecie mogli połączyć się z pozaziemskimi cywilizacjami. Zastanawialiście się kiedyś, jak wyglądałyby Simsy, gdyby twórcy wprowadzili do nich wiarę i bogów? Pewnie nie, ale jeden z graczy i tak postanowił uczcić greckie bóstwa, budując im świątynię. Hades, pan podziemia, ma oczywiście najbardziej złowieszczą strukturę z wejściem w postaci głów Cerbera. Posejdon, władca mórz, mieszka w ogromnym basenie z trójzębem wznoszącym się nad budowlą, a Afrodyta, bogini miłości, piękna i kwiatów, spędza czas na wiecznej zabawie w pałacu Wielkiego Serca. Ostatnio pokazywałem Wam ogromnego Titanica, więc tym razem będzie inny statek, bo powietrzny. Tak prezentuje się Zephyr Falcon, czyli bajkowy sterowiec, który o dziwo rzeczywiście zawieszony jest wysoko w powietrzu. Dlatego też dostać się do niego można jedynie teleportem lub ukrytymi niewidzialnymi schodami. To, co teraz chcę Wam pokazać, to tak naprawdę nie budynki, bo niestety nie da się w nich zamieszkać, ale z racji użycia do ich stworzenia trybu budowania, myślę, że pasują do tego materiału. Otóż jakiś szalony użytkownik postanowił, uwaga, rysować w Simsach, wykorzystując do tego różne rodzaje podłogi. Trzeba przyznać, że pikselartowe dzieła, jakie tworzy, są naprawdę imponujące i osoba nieznająca tematu mogłaby pomyśleć, że wykonane zostały w jakimś programie graficznym.
Część z Was może nie kojarzyć, co to za maszyna, ale wiedzcie, że przed erą wszechobecnych gier na każde możliwe urządzenie, by szpilnąć chodziło się do salonów gier, gdzie oprócz automatów arcade'owych można było znaleźć właśnie takie nieco starsze cudeńka. Potocznie zwane one były flipperami bądź z angielska pinballami. Teraz coś dla wszystkich prawdziwych trenerów, czyli dom w kształcie Pokebola. Nie jest on może jakoś niesamowicie przestronny czy ekskluzywny, ale myślę, że to nieduży problem dla prawdziwego Pokemaniaka. Dodatkowo, gdyby wasze stworki źle się poczuły, to zawsze możecie udać się do jednej z kilku wersji Pokecenter. Był już Titanic i fikcyjny sterowiec, więc nadszedł czas na kolejny wielki statek, a mianowicie Czarną Perłę. Zapewne kojarzycie najszybszy okręt na całych Karaibach, za który Jack Sparrow dałby się pociąć. No więc tak wygląda jej replika, zbudowana za pomocą czwartej części Simsów. Oczywiście użytkownicy zrobili też całą masę innych galer, galeonów i fregat, więc jeśli marzy wam się skompletowanie potężnej floty, to nic nie stoi na przeszkodzie. Na koniec kilka fajnych propozycji mieszkaniowych dla miłośników steampunku. I to już wszystko, co dziś dla Was przygotowałem. Tak jak już na początku filmu wspominałem, jeśli chcecie zagłosować na to, co ma pojawić się w kolejnym materiale związanym z Simsami, to zapraszam na naszą grupę Odświeżacy. A teraz już się z Wami żegnam, trzymajcie się, cześć!